Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie w piątek, czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Dzisiejszy dzień ma wibrację cyfry osiem. Ósemka głównie nastawia nas na sprawy materialne, zawodowe, finansowe, tak? Jest to taka chęć przejęcia kontroli nad wszystkim właściwie, no też nad własnym życiem, ale też nad otoczeniem. Dobry czas na wzrost materialny. Ósemka daje siłę, daje taką, taką konkretność. Jest to też dobry czas na robienie długoterminowych planów, zarówno tych właśnie finansowych, zawodowych, jak i w ogóle takich życiowych, najogólniej rzecz ujmując. Moi drodzy, Księżyc nadal przebywa jeszcze w znaku Bliźniaka, czyli to, co mówiłam wczoraj, <clears throat> optymizm, chęć do działania, no, takie rozproszenie być może uwagi, brak koncentracji, wiele rzeczy nas interesuje, szukamy różnych tematów, tak, wiele rozmów, rozmawiamy, spotykamy się z ludźmi, no ale przez to właśnie rozproszenie, przez ten brak koncentracji uważajcie proszę na jakieś takie pomyłki, błędy, które mogą się właśnie z tego zrodzić. No więc tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o energię dzisiejszego dnia. Zapraszam Was, moi kochani, do subskrypcji mojego kanału, do lajkowania, komentowania filmiku. No i cóż, no i przechodzimy do tarota, tego co tarot chce nam powiedzieć na dzień dzisiejszy. Baran w energii ósemki monet, czyli karta, która mówi o zapracowaniu, tak? Dzisiaj, baranie, będziesz bardzo, bardzo zajęty. Pomimo tego, że to już piątek, być może dla niektórych to już jest początek weekendu, albo już w ogóle rozpoczął się weekend. No tutaj wygląda na to, że dużo pracy przed tobą i to taka praca od rana do wieczora. Może wręcz być tak, że ktoś ci w domu na przykład zarzuci, że zaniedbujesz dom, partnera, partnerkę, dzieci, bo pracujesz i pracujesz, tak? Więc zwróć na to uwagę, żeby tej pracy no przede wszystkim może nie przynosić do domu, no albo żeby nie było tak, że faktycznie wiele, wiele godzin zajmujesz się tylko i wyłącznie pracą i zapominasz o reszcie świata i życia. No jest to oczywiście energia, która mówi o wzroście finansowym, tak? Bo jeżeli pracujesz, no to wiadomo, kieszeń się napełnia. No ale tak jak mówię, tutaj zwróć na to uwagę, żeby nie zaniedbać rodziny bliskich, bo, bo może ktoś do ciebie mieć uzasadnione pretensje, tak? Moi kochani, byczek. Byczek dzisiaj w energii kapłana, czyli energia umów jakichś, tak, spraw urzędowych, być może spraw związanych ze szkołą, być może już tam teraz zaczynasz ten temat szkoły, więc być może będziesz, byku, jakieś sprawy z właśnie tego typu załatwiał. A generalnie ta karta mówi o tradycji, o takich wartościach, które niesiemy od pokoleń i z pokolenia na pokolenie są przekazywane, o takiej legalizacji, legalności wszystkiego wokół, tak? Czyli robimy tak, jak pasuje, tak jak wypada, legalnie, nie, nie doszukujemy się jakichś takich krętych dróżek, tak? Tylko idziemy prosto przed siebie, legalizujemy wszystko, co wokół. No nie próbujemy właśnie jakimiś bokami gdzieś tam przechodzić, bo to się może dla nas źle skończyć. Więc tu na pewno trzeba pamiętać właśnie o tym. <clears throat> Bliźnięta. Bliźnięta, moi kochani, w energii mm, odpoczynku, tak? Tutaj jest takie zmęczenie, które, które gdzieś cię dopada i masz ochotę się odizolować, może troszkę gdzieś odsunąć się od całego świata i pobyć może i sam ze sobą właśnie i troszkę tak jakby sobie być może złapać oddech, naładować akumulatory, nie wiem, może gdzieś na łono natury wybrać się na rower, przejechać się gdzieś kawałek, pooddychać świeżym powietrzem. W każdym razie szukasz takiego miejsca dla siebie, takiego momentu, gdzie nikt ci nie będzie nad głową nic turczał, będziesz po prostu sam z własnymi myślami. Być może trzeba w tej głowie zrobić troszkę porządek, posłuchać może własnych podszeptów własnej intuicji, co ta intuicja do ciebie mówi. I taki właśnie dzisiaj dzień się dla ciebie zapowiada. No i raczek, moi kochani. A raczek dzisiaj w energii też mieczy, czyli też głównie myślenie, sprawy intelektu, takie analizowanie wszystkiego, tak, tutaj nie kierujemy się uczuciami. Jeżeli do czegoś podchodzimy, jeżeli nad czymś się zastanawiamy, to na chłodno, z takim dystansem do rzeczy podchodzimy i jesteśmy gotowi też przyjąć prawdę i w razie potrzeby odciąć się na przykład od kogoś, od czegoś. Łatwo jest nam w tej energii zrozumieć prawdziwe czyjeś intencje, tak, bo mamy tutaj taki dar jak gdyby właśnie tego, tego myślenia po prostu, tak, takiego analitycznego myślenia, kiedy jesteśmy w stanie wyciągnąć wnioski i, i wtedy wiemy, co dalej, co po prostu robić, tak, więc, więc w ten sposób. Dobrze, idziemy do lwa. <clears throat> Coś mnie drapie dzisiaj gardło. Idziemy do lwa, moi kochani. Lew w energii takiej nierówności w dawaniu i w braniu. To jest karta, która mówi, że nie ma właśnie na przykład w relacji, w związku, nie ma na tym polu równości. Jedna strona więcej daje, druga strona więcej bierze. Wcześniej czy później ta sytuacja staje się ciężarem, zarówno dla jednej, jak i dla drugiej strony, bo ta strona, która daje, no czuje, że daje za dużo, a ta strona, która bierze, w pewnym momencie zaczyna czuć być może wyrzuty sumienia, czy taki w ogóle dyskomfort, że jest zasypywana jak gdyby, natomiast ma świadomość gdzieś tam wewnętrzną, że sama tyle samo nie, daje. No z innej strony na tą kartę patrząc, no może to być też karta pomagania komuś, kto jest w potrzebie, czy też my możemy liczyć, jeżeli to my jesteśmy w potrzebie, to być może my możemy liczyć na czyjąś pomoc. Jeżeli tak, to zwróć się o tę pomoc i dzisiaj powinieneś ją tutaj uzyskać. To nawet może być wsparcie finansowe, nawet w tej kwestii, no albo jakaś inna prośba o pomoc. Jeżeli czegoś potrzebujemy, to właśnie dzisiaj jest dobra energia, żeby zwrócić się do kogoś o pomoc. No i moi kochani, panna. Panna w cesarzu, czyli władza, siła, charakter, tak? Taka męska, silna energia, decyzyjność. Bardzo możliwe, że jakieś sprawy związane dzisiaj z Twoim mężem, z Twoim partnerem, jeżeli jesteś oczywiście kobietą, panną, tak, to może dzisiaj wysunąć się na plan pierwszy. A jeżeli to jest Twoja energia, no to właśnie to, podejmujesz decyzję stanowczo, wiesz dokładnie, czego chcesz, w którym kierunku idziesz, w którym kierunku podążasz, patrzysz na wszystko wprost, bez żadnego, bez żadnych uników, potrafisz doskonale oszacować, kto jest Twoim wrogiem, kto jest Twoim przyjacielem. Masz taką łatwość oceny tutaj ludzi w ten sposób może, więc bez problemu tutaj sobie radzisz. Jest to też taka karta, która mówi o bezpieczeństwie, które właściwie sam sobie czy sama sobie budujesz wokół siebie, na przykład Twój dom, który, który staje się dla Ciebie takim azylem i bezpieczeństwem, tak? Więc to jest właśnie no, ten czas taki, tak? Kiedy dobrze się w tej energii czujesz. No i moi kochani, dla wagi koło fortuny dzisiaj, czyli jakaś zmiana się szykuje. Miejmy nadzieję, że na lepsze. <clears throat> Ponieważ no, w kole fortuny jest tak, że jeżeli jest jakiś gorszy czas, no to właśnie przynosi poprawę sytuacji. Więc miejmy nadzieję, że w taką stronę tutaj ta zmiana będzie podążać. A Twoim tutaj zadaniem, jak gdyby, droga wago, jest, abyś miała oczy szeroko otwarte i abyś tego grantu od losu nie przegapiła, bo to może być tak, że pojawia się coś na horyzoncie, ale na bardzo krótką chwilę, na ułamek sekundy dokładnie. No i trzeba być jakby gotowym na to, aby to przyjąć, nie przegapić tego, nie, nie przemarudzić coś i powiedzieć, nie zauważyć może tego, więc tak jak mówię, trzeba mieć oczy szeroko otwarte i wtedy na pewno coś fajnego do Ciebie przyjdzie. No, są to też często sprawy karmiczne, kiedy przychodzi do nas coś, co wynika właśnie z karmy. No i moi kochani, skorpion. A skorpion dzisiaj no, w takiej karcie pozornego zadowolenia z siebie, pozornego zadowolenia z sytuacji. Może tak być, że pokazujesz na zewnątrz uśmiech, ale to jest taka maska, tylko zakładasz maskę. Natomiast no, pod spodem tam coś się może dzieje w środku, ale jakby to jest takie robienie dobrej miny do złej gry. O, tak się to mówi. Więc, więc właśnie tutaj nie pokazujesz prawdziwego, prawdziwych uczuć, prawdziwego swojego wnętrza, tylko pokrywasz wszystko właśnie tą maską. No pół biedy, jeżeli, jeżeli robisz to dla osób, no powiedzmy gdzieś tam dalszych, nie? Natomiast no wobec bliskich takie zakładanie maski, no właściwie to nie jest nic fajnego, bo to jest rodzaj jakiegoś tam oszukiwania, nie? Więc warto maskę zrzucić i pokazać swoje prawdziwe wnętrze. Moi kochani, strzelec. Strzelec dzisiaj w karcie świata, czyli cóż, taka pełnia szczęścia, szczęście, spełnienie, zwycięstwo, spełnienie jakichś planów, do których dążyłeś, drogi strzelcu, od jakiegoś czasu. Wszystko się układa, masz takie poczucie, że osiągasz wszystko, czego chcesz. To jest taka nagroda po prostu, która cię spotyka. No ewentualnie dla jakiegoś strzelca może to być symbol podróży, tak? Bo świat to też są podróże i to te podróże takie dalekie, zagraniczne. No i cóż tu jeszcze można powiedzieć? No, to jest takie, to jest taka energia, kiedy może coś się kończyć, czyli doprowadzasz coś, z czym przez jakiś czas, powiedzmy, byłeś, ten temat był głównym tematem dla ciebie, doprowadzasz to do szczęśliwego końca, do szczęśliwego zakończenia, tak? Koziorożec. Koziorożec, moi kochani, w karcie Króla Monet, czyli energia mężczyzny bardzo stanowczego, bardzo takiego konkretnego, który jak coś powie, to tak zrobi, który dotrzymuje słowa, który jest dla swojej na przykład partnerki wsparciem, można na nim polegać, daje poczucie bezpieczeństwa. Więc albo to ty, drogi koziorożcu, właśnie w takiej energii. Dla kobiety to może być taki mężczyzna, który przed tobą staje i taką właśnie energię od niego czujesz. No może to być też oczywiście mąż, może to być szef w pracy jak najbardziej też, więc być może w jakiś sposób szef w pracy może ci dzień zorganizować, że tak powiem. No a dla ciebie samej to może być też na przykład energia zarabiania pieniędzy albo inwestowania w coś. Być może to jest taki dzień, kiedy sobie będziesz właśnie snuć plany. Dzisiaj ta ósemka temu sprzyja, właśnie odnośnie e, na przykład inwestowania w coś czy zakupu czegoś. No i moi kochani, wodniczek. Wodniczek z kolei w energii króla buław, czyli <clears throat> energia mężczyzny bardzo aktywnego, Mężczyznę, który poradzi sobie z wieloma trudnymi problemami, więc jeżeli coś takiego trudnego gdzieś tam od jakiegoś czasu spychasz, że to nie teraz, nie mam na to siły, to raczej tego nie, nie podołam, nie udźwignę, nie dam rady i tak dalej, to dzisiaj masz tę energię, że właśnie z takimi ciężkimi sprawami po prostu pstryknięcie palca i sobie radzisz. Więc jeżeli takie, wodniku, rzeczy gdzieś tam masz wokół siebie, to weź się za nie dzisiaj. Chociaż jest piątek i właściwie wydawać by się mogło, że myślimy o odpoczynku, o długim weekendzie. No długim, niedługim, no o weekendzie. <laughs> Ten weekend się nie zrobi długi, ale o weekendzie. A jednak mimo wszystko warto byłoby dzisiaj troszkę popracować i naprawdę dzisiaj możesz zrobić więcej niż przez cały tydzień na przykład. Przykładowo tak mówię, no. Więc jak najbardziej. Natomiast dla pani wodniczki, no może to być też tak, że stanie przed tobą mężczyzna, na którego widok, no dech ci zaprze, tak, w piersiach, bo to jest mężczyzna bardzo atrakcyjny, taki pociągający fizycznie i który robi wrażenie na kobietach, więc no może tak być, że kogoś takiego dzisiaj spotkasz. No i rybka, moi kochani, rybka. Rybka skupiona dzisiaj być może na sprawach domu, na sprawach w ogóle materii, na sprawach finansowych, sprawach pieniędzy. To jest dobra karta, takie powodzenie w tym, w tym zakresie, tak? Więc no albo może to być nowy dom, może to być nowa praca, taka pomyślność, która za tym idzie, tak? Tutaj no nowa praca jak najbardziej z tym cesarzem w, w okolicy, więc tutaj jakby można w tę stronę coś kombinować. Dodatkowo jakieś zarobione pieniążki tam, tak? Też to może być w ten sposób. Jakieś takie dodatkowe, czyli premia jakaś, czy, czy, czy jakiś, jakiś drugie, drugie, drugi powiedzmy etat, tak? Czy coś w tym stylu. No w każdym razie dodatkowe pieniądze, które wpadają. No bardzo pozytywna karta, tak? Myślę, że mm, na tym się skupicie. Nie wiem, dzisiaj pomimo tego, że to jest właśnie piątek, początek weekendu, dużo tych kart finansowych i związanych z zawodowymi sprawami. No ale to chyba właśnie z tego wynika, że energią dnia jest ósemka i ona głównie też nacisk na sprawy materialne kładzie. Dobrze, moi kochani, to tyle na dzisiaj. Życzę Wam cudownego piątku, cudownego weekendu, bo przed nami świąteczny weekend. No i cóż, do usłyszenia wkrótce.